Katarzyna Bosacka wraz z mężem Marcinem Bosackim przez ponad 25 lat tworzyli pozornie idealną parę, a ich związek wydawał się być wzorem dla wielu innych. Katarzyna, będąca specjalistką od spraw żywienia, często publicznie wypowiadała się na temat swojego małżeństwa, chwaląc Marcina i udzielając porad, jak pielęgnować zdrowe i trwałe relacje. Para wychowywała czwórkę dzieci, co dodatkowo ocementowało obraz szczęśliwej rodziny. Marcin jest bardzo dobrym i mądrym człowiekiem. No i wciąż kupuje mi kwiaty bez żadnego powodu. Gdy pytają nas, jak udało się nam przetrwać 26 lat w dobrym małżeństwie, zawsze odpowiadam, że sekretem jest wzajemny podziw i szacunek. U nas nie ma dni, kiedy panuje cisza, zawsze jest pełno życia i czasami nawet burza z piorunami, dzieliła się Katarzyna w rozmowie z magazynem Pani. Jednak w sierpniu ubiegłego roku, ku zaskoczeniu zarówno bliskich, jak i licznych fanów, media obiegła wiadomość o rozpadzie ich małżeństwa. Informacja ta wywołała ogromne zdumienie, ponieważ nikt nie spodziewał się, że taki związek może się zakończyć. Okazało się, że Marcin, w wieku 51 lat, niespodziewanie opuścił rodzinny dom i związał się z młodszą kobietą, co było dla wszystkich wielkim szokiem. Ta nieoczekiwana zmiana w życiu Bosackiej została szeroko omówiona w mediach, a sympatycy i fani dziennikarki przesyłali jej liczne wyrazy wsparcia, próbując pomóc jej poradzić sobie z nową, trudną sytuacją życiową. Małżonka dyplomaty, Katarzyna Bosacka, otwarcie mówiła o tym, jak trudno przyszło jej przeżyć rozstanie z mężem. Pogrążyłam się w emocjonalnym otępieniu. To był potworny stres i ból, również fizyczny. Pojawił się wtedy jakiś rodzaj żałoby i lęku. Czy ja sobie poradzę? Jak to wszystko ułożyć na nowo? Co będzie dalej? Co z dziećmi? Co mnie czeka? Milion pytań bez odpowiedzi, wyznała w rozmowie z Vivą. Na szczęście, po pewnym czasie, Katarzyna Bosacka zdołała odzyskać równowagę i zaczęła odbudowywać swoje życie. Jako ekspertka od spraw żywienia, niedawno pochwaliła się znaczącym osiągnięciem. Za pośrednictwem mediów społecznościowych 52-latka poinformowała swoich fanów, że po raz pierwszy od rozwodu ma prawdziwy powód do świętowania. Okazało się, że otrzymała prestiżowe wyróżnienie, o którym zawsze marzyła. Telekamera, kryształowe pióra, złota łuska, diamentowe serce. Do kompletu brakowało mi jeszcze złotego widelca. Napisała pod zdjęciem, na którym dumnie prezentuje nagrodę przyznawaną przez Stowarzyszenie Kucharzy Polskich i Fundację VIP. Bardzo dziękuję szanownej kapitule. Widelec zawsze jest pomocny w zdobywaniu wiedzy kulinarnej i smakowaniu życia, a co dopiero złoty. Dodała, pełna radości. Fani nie kryli entuzjazmu i natychmiast zaczęli komentować, ślicznie pani wygląda.
Pozdrawiam i wielkie gratulacje, gratulacje, pani Kasiu, brawo. Serdecznie gratuluję, chwalili pod zdjęciem.